Dobrze, moi drodzy, jestem gotowy. Trochę się denerwuję, bo dawno nie nagrywałem, ale będzie dobrze, będzie dobrze. Tnijmy ten diamencik zatem. Witam Was na kanale Niech to Szlak. Ja jestem Niech to Szlak, a to jest odcinek serii Co za szajs, czyli serii, w której omawiam, recenzuję i przedstawiam sprzęt, z którym wędruję po szlakach długodystansowych oraz po górach. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o kurtce firmy Cumulus. Właściwie nie jest to kurtka, a pulover. Jest to tegoroczny produkt tej firmy, która słynie z świetnych śpiworów puchowych oraz kurtek. I oni pomyśleli sobie, że stworzą coś dla wszystkich miłośników ultra, czyli tych, dla których każdy gram jest ważny w ich ekwipunku, właściwie brak tego grama. I stworzyli pulover, który jest bardzo lekki, bo waży jedynie 130 gramów. Bardzo proszę. Tak się prezentuje. Dobra, tak to sobie widać, więc może umieszczę tą kurtkę na sobie. Bardzo, bardzo proszę. Tak ta kurtka prezentuje się na mnie. Tu, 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 tu. Od przodu, od tyłu, od boku. <clears throat> Od tej lepszej strony też. Jest bardzo prosta w swojej budowie, ale takie też było jej założenie. Konstruktorzy chcieli uzyskać jak najbardziej korzystną izolację termiczną do masy. Ta kurtka została pozbawiona wszystkich kieszeni, suwaczków, gumeczek i tak dalej. Jak widzicie, rozpięcie tej kurtki jest do mostka. Nie ma tutaj suwaka, który moglibyśmy się zapiąć. Są za to plastikowe napy, które są dużo lżejsze. Jest tutaj zamiast kaptura dosyć wysoki kołnierzyk, który otacza naszą szyję. Ma techniczny krój. Jego zadaniem jest nie krępować ruchów, ma być wygodna we wszystkich aktywnościach fizycznych. Bardzo proszę, tutaj się nic nie podciąga. Wszystko jest na miejscu. Nie ma też żadnych ściągaczy takich ani rzepów. Jest tutaj taka obramówka z gumki. Takie ściągacze mamy przy nadgarstkach oraz tutaj przy biodrach. Należy też zwrócić uwagę na komory w tej kurtce. W przeciwieństwie do takich tradycyjnych kurtek, które mają podłużne komory, tutaj kurtka została stworzona z takich malutkich kwadracików. Dzięki temu pierze się nie przesuwa, nie przemieszcza się po kurtce, zostaje cały czas w tym samym miejscu. Co prawda komory są przyszyte na wylot, więc możemy trochę tracić ciepła, ale ta kurtka została stworzona bardziej z myślą o lecie, o późnej jesieni lub wczesnej, znaczy na odwrót, o wczesnej jesieni albo późnej wiośnie. Niezwykła lekkość tej kurtki została uzyskana dzięki dwóm elementom. Pierwszy to super ekstra niezwykły kosmiczny materiał pochodzący z krainy samurajów, czyli z Japonii. Nazywa się on CAC, cokolwiek to znaczy, i metr kwadratowy tego materiału waży jedynie 18 gram. Jest on ponoć wytrzymały, nie wiem jak bardzo, nie sprawdzałem i chyba nie zamierzam. Faktycznie jest bardzo cieniutki i wydaje się delikatny, ale producenci mówią, że taki nie jest. Ale tak jest ze wszystkimi tymi cienkimi materiałami, że one, gdy jesteśmy przyzwyczajeni do grubego jeansu czy kordury, to taki materiał się wydaje dosyć delikatny. Oraz wypełnienie tej kurtki, czyli w rozmiarze M jest to 45 gram polskiego prawdziwego gęsiego puchu, a wszyscy dobrze wiedzą, że Polacy nie gęsi, własny puch mają. Jakoś tak. 900 FP, czyli Fill Power, jest to najwyższy wskaźnik, jaki można sobie wyobrazić albo stworzyć na tym puchu. Powiem tylko tyle, że nic dalej nie ma. Dalej już jest pustka. Ta kurtka wraz ze mną wędrowała po kilku szlakach długodystansowych w tym sezonie, jak już wspomniałem, między innymi Tarnów Wielki Rogacz, to jest niebieski szlak, ma takie 150 km. Później niebieski szlak z Rzeszowa do Gribowa, tak zwany graniczny, który ma 440 km. Była też ze mną w Alpach, gdzie pokonywałem szlak TMB oraz na wyspie Reunion, gdzie w niej nocowałem na wysokości 3070 metrów i powiem szczerze, że nie zmarzłem, było mi super, ale żeby nie było, że ta kurtka jest taka idealna i bez żadnej wady, to nie wiem, czy dobrze widzicie, ale tutaj taka mała biała kropeczka, to nie jest kropeczka, to jest puch, który przechodzi przez szew, albo właściwie tutaj przez materiał. Taki jest delikatny i malutki. To byłoby na tyle. No. Uważam, że jeśli jesteście ultra i zwracacie uwagę na każdy gram, a właściwie na jego brak w waszym ekwipunku, to śmiało możecie po kurtkę sięgnąć. Ja w tej kurtce zamierzam przewędrować kolejne szlaki w przyszłym roku, a zimą również ją zabiorę ze sobą w góry i zobaczymy, jak się sprawdzi jako docieplenie. A tymczasem znikam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Niech to szlak.